Jeśli do tej pory mieliśmy intensywne kolejki, to co dopiero nadchodzi?
To, że te porażki się zaczęły przeplatać, mimo tego, że w pewnym momencie zrozumieliśmy, co powinniśmy zmienić, wynika właśnie z tego, że mój botlane będzie dostawał te szanse.
Ale V Z Z ma dobrą pozycję, zgarnie tą eliminację, ma jeszcze przyspieszenie, ma rakietę, wysadzony został Addison, a bez niego V Z Z może teraz lecieć po każdego zawodnika dżentelmenów.
Dwóch na pięciu, to po prostu nie zadziała, double kill dla V Z Z i już widzę, co jest nad horyzontem. Kolejne zwycięstwo Zero Tenacity.
Wiadomo, ago Rogue będzie stompować, ale kto będzie tą drużyną, którą da się pokonać, ale gra poprawnie? Ja upatruję tego teamu w Zero Tenacity.
Iron Wolves teraz wchodzi w roli zdecydowanego faworyta, jako jedna z bardziej stabilnych drużyn w tej lidze.
This'll be a slaughter.
Ależ Trynda robi to wywóz! To jest materiał na pętę! Sam już go dobije, ponieważ Yashiro też...
Elder, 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 Elder!
To młyn kompletny! Kto bierze Eldera? Bierze go Saulius! I Iron Wolf to robi!
Yes!
Ace!
Ja cię kręcę, jak to jest możliwe? Saulius kieruje ten teamfight!
We have so many games where we drop behind like six, seven K and somehow we manage to win it anyway. So yeah, I'm not sure the quality is maybe not the best right now, but hopefully for playoffs it's gonna be a lot better.
No tak, zdecydowanie dużo eksperymentowaliśmy w tym sezonie, dlatego też mi się wydaje, że wynik no nie, nie jest aż taki, jaki byśmy chcieli. Po prostu cały czas szukaliśmy, jaki playstyle dla nas najbardziej pasuje.
We don't need to look for magic plays, we just need to play well as a team, and if, uh, if our draft is good, we're, we're gonna win.
Przynajmniej naprawdę dobry meczyk. Z ten przeciwko Iron Wolves, mecz tego wieczoru.